To ja, Oliwier. Dzisiaj gramy znowu w jeden blok, bo prosiliście mnie w komentarzach, żebym toczył z tego serię. I dzisiaj będziemy, postaramy się wbić już kolejny level. Wszystko będę wam tłumaczyć, co i jak. Więc zaczynajmy. I ogólnie przepraszam was za Stumble Guys, że była taka głośna muzyka, po prostu głos się troszkę zepsuł. Dlatego było troszkę głośniej, ale było już wtedy głos miałem zepsuty. Ale już teraz to naprawię i już nie będzie tak głos zepsuty. No i prosi, musimy to zbudować troszkę wyspę. Niech tu trzy, dwie osoby mnie prosili o serię. Nie wiem ile nawet. Bo z dwie, nie wiem, trzy, cztery, jakoś tak. Nie wiem. Z półpłytek zło, nie, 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 błagam was. I dzisiaj prawdopodobnie jeszcze wpadnie odcinek ze Stumble Guys. Więc no. Bum. E, tu mam tylko marchew, coś nam się przyda, nie? Zróbmy sobie drewno. Sobie drewno. Jedzenie też możemy zrobić. O, chleb. Za chwilę sobie zrobimy, albo teraz. Możemy w sumie zrobić. Dobra, mamy już chlebek. Mm. Dobra, lecimy dalej. Robimy patyki. Ym, sikier możemy sobie zrobić to. Zamieniamy w zamian tego. I dalej kopiemy. Dzisiaj będziemy ogólnie dozbudowywać bardzo wyspę. Będzie to jeden z dłuższych odcinków na moim kanale. Dobra. Będzie trzeba zrobić półpłytki. Bo półpłytki zrobimy te. Sobie zrobimy je. I nie, siekierę zrobimy. Przez przypadek. Dobra, kopiemy dalej. Pyk. Pyk, pyk. Pyk. Yy, czemu ja kopię tym, a nie tym? Troszkę się pomyliłem. Yy, więc kopiemy dalej. I będą teraz wpadały... A, i daję wam już, yy, kiedy będą odcinki wchodziły na mój kanał. W soboty, w niedzielę. Będą wpadały odcinki w sobotę i w niedzielę. Czyli dzisiaj jest sobota. Tego dzisiaj nagrywam. I będą odcinki w sobotę i w niedzielę. No. Zawsze w niedzielę, sobotę na pewno będą. Nie będzie tak, że przykładowo ja wam teraz mówię, że będą zawsze w sobotę, a nie że nie będzie przykładowo, zawsze będą. Więc się, o to to się nie martwcie. A i może w następnych odcinkach spróbujemy zbudować dom. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało.
Ale już przyznajcie, że się troszkę dozbudowaliśmy od pierwszego odcinka. <clears throat> Już jesteśmy bardziej dozbudowani. Będzie trzeba zrobić wodę, zdobyć skądś i potem podbudować tam pod spodem taki blok, żeby nie spadał nam piasek, bo może nam się później przydać. Dobra, co jest tu? Marchew, kolejna marchewka. Dobra, wykopmy. Co? Zabrałem ją chyba ją, nie wiem. Nie, nie zabrałem. Mm, dobra, kopiemy dalej. Pyk. No nie. Muszę piasek, to będzie łopata potrzebna. A nie, tu, dobra, tu trzeba tym kilofem wykopać to, zapomniałem. To będzie trzeba. A, i widzowie, będą też się pojawiały z innych gier odcinki, z jakichś takich mobilek, zobaczymy jakie będą. I będę miał y, drugi kanał, zobaczę jeszcze wszystko. Dobra, piasek, tutaj jest to, jak to było. O Jezus, nienawidzę, jak mi się tak dzieje, jest woda, nie ma. Pyk, drewno, drewno, drewno. Dobra, tu się przyda kilo. I widzowie, będziemy się już tutaj dozbudowywać bardziej. Tak jak mnie prosiliście, to będziemy to robić, dozbudowywać się. Schodek jest, jeszcze nie robimy schodków. Tu mamy te, to patyki możemy ewentualnie zrobić. Dobra, mamy osiem patyków. Co teraz możemy tutaj wykombinować? Nic. Zresztą, widzowie, jest też taki, wam napiszę, czy chcecie słyszeć, czy nie. Napiszę wam może. Napiszę. Dobra. Tabliczka. Robimy tabliczkę. Trzy. I piszemy. I. O nie. Już wam widzowie piszę.
Sub plus like. Sub plus like. Dobra. Subskrybujcie kanał i dawajcie łapeczki w górę. A jak chcecie jakieś gry, to dawajcie znać w komentarzu, czy ze Stumble Guys. Już nie będzie taki głośny głos, po prostu potem głos, tutaj głos mi się zepsuł. Dlatego było tak, ale już, już tak nie będzie. Już będzie bez takich głośnych dźwięków. Dobra, rozbudowujemy chyba, co? Dobra. Pyk, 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 pyk. O nie, dobra. Za chwilę to poprawimy. Tylko już tu postawimy to. Dobra. Czym ja to kopię? Dobra, mam płytkę. Teraz stawiamy ją tu. Dobra. Pyk. Ale duża jest ta wysepka. Będziemy musieli tutaj coś z nią porobić. Pff, dobra. My tu co ja tu mam? W ekwipunku. Ziemiory. O, tu będzie to. A i wiem, co będzie trzeba zrobić. Już wiem, ja już wiem. Już wiem, co musimy zrobić. Jak tutaj mam to, musimy zrobić tyk. Potrzebujemy tutaj może to zróbmy. Bierzemy nasiona. Na naszej wyspie już się rozbudowujemy troszkę. No i tu niech to sobie będzie roz... mm, rosnąć. Kopiemy dalej. Poczekajcie, ile ja mam drewna tak w ogóle? Tu mam jeden, tu mam dziewięć, tu mam dziewięć, tu mam jedenaście, tu mam cztery, tu mam jedno. Dużo mam drewna, to nawet może w dzisiejszym odcinku zaczniemy budować już takie statystyki domku. Sobie tylko muszę pomyśleć, gdzie by go tutaj zbudować na razie. A tutaj go zbudujemy na razie. No tak przy krawędzi. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. To robimy hop, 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 hop. Dobra. Au, damage'a dostałem. Z kratek. Jedno musimy skopać, ale sobie to już zrobimy z shiftem, żeby nie spaść.
Stąd pyk, mamy drewno. Teraz tyk, tyk. Okno, tu będzie okno. Pyk, pyk. Robimy tyk, tu pyk. Tu stawiamy. No jest troszkę to poplątane, tak brzydko, tylko gdzie teraz mamy ten jeden blok? Tu. Co tu robimy? Pyk, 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 pyk. Wskakujemy, robimy pyk, pyk, pyk. Robimy pyk, pyk, pyk. Hej, ten domek jest chyba tutaj o jedną kratkę za dużo. Sobie skupiłem tą jedną krateczkę. No to zbudowujemy się już, to nie mogę powiedzieć. Oj, przepraszam was, włączyło mi się takie coś tutaj. Nie miało mi się to włączyć. Pyk. I teraz robimy tutaj. Stawiamy klocuszek. Zrobimy pół, pół, pół. O nie, o nie, źle to zrobiłem. Już to źle zrobiłem, widzowie. Tyk. Skopać to. Teraz robimy tyk, tyk, tyk. Równo jest. Tu będzie taki mały domek, żeby był jakiś tam. Będzie troszkę brzydkie drewno. Ale co tam. Nie no, spoko jest dom ogólnie. Teraz trzeba tą skrzynię tu przestawić. Nie, ja mam tą skrzynkę tutaj. To ją bierzemy tu, stawiamy tyk, tyk. Tutaj crafting table. Gdzie jest crafting? Tu, dobra. Robimy kopanko craftingu. Teraz pyk. Mm, kopię dalej. Tyk. Pum, pum. Szybko, szybko. Kop. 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 Lawa! Jest! A nie, nie, lawa, nie, ja nie chciałam lawy, chciałam coś innego. Nie, to nie jest nam potrzebne, to może spaść. Teraz będzie trzeba, jak tu mamy ten crafting, będzie trzeba zrobić drzwi. Damy w ogóle radę, jeżeli damy w ogóle radę zrobić te drzwi, bo potrzebne są patyki jeszcze. Z czego tutaj się robiło drzwi? Jakie byle jakie. Ha, drewno. Drewna potrzebuję troszkę więcej. Z craftingu mogę jakoś jeszcze zrobić? Nie. By było trzeba pokopać trochę. O nie, co ja widzowie zrobiłem? O nie, widzowie. Ładuje nam się świat znowu. Dobra, jesteśmy już.
Dobra, teraz powinno się nam udać zrobić chociaż drzwi. Dobra, powinno nam się teraz udać zrobić drzwi i czemu się nie da? Nieodpowiednie drewno, czy co jest? Nie, da się zrobić tu po prostu. Były. Tu wchodzimy tu, bierzemy tu, robimy podwójne drzwi, będzie jakiś tam domek. Pyk. Dobra, jest git. Teraz tu robimy obudowę. <gasps> Nie połączyłem tu, Jezus. Tu zrobimy drugie drzwi. Jest, jest. Pamiętajcie, subskrybujcie, dawajcie łapeczki w górę. To by było na tyle. Więc cześć, nara, bajos.